Pierwsze pytanie, gdzie się poznaliście. <głos> <głos> no hej, kotem. Dobra, jeszcze raz. Pierwsze pytanie, pierwsze pytanie, gdzie się poznaliście? Poznaliśmy się w szkole. <noise> <noise> Okej. Okay. Już mogę nagrywać. Znaliśmy się z widzenia już podstawówce, ponieważ chodziliśmy do tej samej podstawówki. <noise> I tak idzie super. <noise> Wszyscy, nagraliśmy, i <idziemy> super. <noise> Ale to było dobre, ALE TO, Ale było, to BYŁO DOBRE! <skry> no, no, musisz się trochę garbić, no hej, zgarb się. A, a już miałem takie flow, takie powiem 6 lat. <consult interwencji> nie, pomylę <mik> nie pomylę się. Nie pomylę się, nie powiem 6. Sześć. Ostatnio duśka powiedziała do mnie, że spojrzała w moje gardło, Jak się tak się zdążyło, że patrzyła <klok> w moje gardło. <skryz> I zaczęłam myśleć o śmierci. Tak, bo zobaczyłam po prostu... Odchłań. Wszystko umrzone. Godzina, dwie... Zawsze. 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 to jest... Upadło mi. Możesz mówić. Pewnie tak. O Jezu. Dingo szczeka. Dingo. W pewnym momencie, gdy otworzyło się szafkę Duśki, to tam były nie... pootwierane paczki chipsów, bo, każ... bo duśka z każdej paczki chipsów Chciałam zjeść. zjeść, bo po prostu duśka jest sama kosza do Justina nic nie mam teraz naprawdę no widać program. nie mam, jest wiecie, jo Justin, nic do ciebie nie mam. Patryk mówi na imprezie Justin możesz zostać Dobrze nic do ciebie Justin, nie Justin tylko nic. Nic? Nic, nie odwalaj. Nie odwalaj, możesz zostać. Możesz zostać. Tu usiądź, Nie koniec. Nic do ciebie koniec. nie mam, pozwalam ci żyć. Tak. Wszyscy O Ojeju, brudne. Ojej. Tak. Ale to było Ale takie, to było słodkie, taki cringe. Tak, to było takie po prostu, takie no. Patryk, nie przyjeżdżaj, bo mi się nie chce. Nie, no taak, się chce. Tak. się Cały czas tak i przyjeżdżam, duśka śpi, ja ją budzę, ona dalej śpi. <laughs> Widzicie co? Widzicie jak Spałam. się czułem? Spałem cały czas nie dało się nie dowiedzieć. Tak. Ale ogólnie na, na filmach najczęściej je zasypiam. Tak, strasznie mi to da Ale ostatnio nie zasypiam, to dużo zasypiam. Zjeść dużo fajnych rzeczy. No i włosek, Dziękuję. Mocne, Dziękuję. Bardzo młodna. Młodna. Czy mamy jakąś wspólną tradycję? Tak, mamy dużo wspólnych tradycji. Naprawdę? Tak. Okay. To co koniec pytań? jeszcze coś powiemy, co? Już nic nie ma. Ale jak co jeszcze? Znajdź mnie jeszcze jakieś pytania. Już koniec.